Dzień dobry. Chciałam Wam dzisiaj pokazać poranne mgły, ale jakoś tak chyba wystraszyłam te mgły. Tylko taka resztka została. Bo generalnie jak obudziliśmy się dzisiaj o 6, teraz jest 7, to nie było widać świata. Po prostu było absolutne mleko za oknem. Zobaczcie, dopiero co tutaj chodziłam boso, a tu proszę bardzo. Ciężkie buciory, grube skarpeciory i po prostu zimno. Po prostu zimno. No ale trudno. Jesień jest jesień. Ja wam się jeszcze nie pokazuję, ponieważ ja jeszcze śpię. I to jest taka moja poranna dawka energii. Wiecie, to bardzo dobrze ustawia dzień, jak się tak człowiek wyspaceruje rano, wyspaceruje. Najpierw gorąca woda, potem taki spacer, my tu tak pół godziny zaiwaniamy z Larsonem między tymi chęchami wszystkimi. O, ktoś tu biegnie. Tak się naspaceruje, naspaceruje. Czy teraz idę powoli, dlatego że no nie chcę, żeby mi tutaj latał aparat za bardzo. Natomiast jak już się <laughs> rozłączę z wami, to takie tempo mam nieco szybsze, więc jak wracam do domu, to tak naprawdę kawa to nie jest mi już do niczego potrzebna, ale jednak kawa to przyjemność, więc ją piję. Zobaczcie, jakie pajęczyny wielkie. Ojejku. Mimo że od lasu daleko, bo to przez ulicę, no to tutaj to można tak się w sumie trochę poczuć jak w lesie. I nawet się nieco ciszej robi za tymi drzewami. A jesteśmy przy samej dwupasmówce, także i ptaszki śpiewają. No i mgła to jest absolutnie cudowna. Tutaj takie resztki już, ale jest pięknie. Ja się rozłączam i idziemy trochę z Larsonem pobiegać. Znaczy pochodzić szybko, o, w ten sposób. Także udanego dnia dla wszystkich. Nie, Larson? Witamy się! Witamy się! Pomachaj ogonem. Więc nie będę machać na zawołanie. Dobra, widzimy się później.
No witajcie z tej strony. No, wcale nie wyglądam lepiej <laughs> niż na spacerze, aczkolwiek jestem już zdecydowanie bardziej obudzona. Ale ja tylko tak na sekundkę, bo chciałam Wam pokazać, w ogóle to chciałam Wam pokazać mój obłędny kubek. Znaczy widzieliście go już pewnie przed chwilą, ale ja nadal nie mogę wyjść z zachwytu. Słuchajcie, wpadłam na chwilę do Home and You i trafiłam na przecenę jednego, jedynego kubka dyniowego, jaki został w Home and You. I on był przeceniony z 20, znaczy z 30 zł bez grosza na dychę bez grosza. Był jeden, jeden, jedyny, więc i to jeszcze ktoś go chyba sobie ukrył, bo był gdzieś tam na dolnej półce ukryty między różnymi rzeczami, taki wciśnięty. I mówię sobie, o nie, jesteś mój, także witam Was dzisiaj kawką w pięknym dyniowym kubku. On taki trochę, ja to się śmiałam wczoraj do Przemka, że on nie ma kształtu dyni, tylko ma kształt takiej papryki, <laughs> tylko pomarańczowej. Nie? Umówmy się, że jest to dynia. Znaczy, no chyba skojarzenia są takie dyniowe, nie? Fantastyczna. Pierwsza kawa, pierwszy łyk. A chciałam Wam pokazać jedną rzecz, znaczy dwie rzeczy. Słuchajcie, pamiętacie, jak ja kupiłam te podkłady z Biedronki, które żaden z nich mnie tak jakoś specjalnie nie zachwycił. Mówiłam wtedy, że nie do końca rozumiem zachwyt nad tym turkusowym, tym fluidem kryjącym, bo to właśnie ten był chwalony przez youtuberki, a mnie to tak jakoś tak, no nie, że jakiś masakryczny, ale też nie cudowny. I wiecie, co ja zrobiłam? Ja je po prostu zmieszałam. Raz je zmieszałam, bo żaden z nich, mówię, nie zachwycił, więc mówię sobie, zmieszam was, dziady. I daję ich normalnie tak po małej pompeczce, nawet nie całej, takie pół pompki, czyli to w sumie jedna pompka. Mieszam sobie na ręku i wiecie co? Ja jestem normalnie zachwycona tymi dwoma zmieszanymi podkładami. One tak pięknie wyglądają na skórze. W sumie wiecie, jeden i drugi ma kolor 01 naturalny, a tak naprawdę każdy z nich ma zupełnie inny odcień. Jeden jest bardziej ciepły, drugi jest chłodniejszy, znaczy taki bardziej neutralny może. I powiem Wam, że zachwycona jestem jak na tę grupę cenową, bo wiecie, no nie wiem, kosztuje 12 zł bez promocji, czy 13, nie pamiętam. Ale naprawdę jestem zachwycona. Ja tu nie będę się z Wami malować, tak tylko chciałam Wam pokazać, że warto czasami coś pomieszać i pewnie gdyby kosztowały więcej, to nie kupiłabym dwóch, wiadomo, wybrałabym któryś, a wtedy ja je kupowałam w promocji po dychu i naprawdę one razem wyglądają o niebo lepiej, przynajmniej na mojej suchej skórze, niż każdy osobno. Zobaczcie.
No wiadomo, to trzeba troszkę poblendować. No, podstawą sukcesu jakiegokolwiek fluidu, podkładu, kremu BB czy co tam, to jest dobre rozłożenie, wiadomo, nie? Ile byście nie wydały pieniędzy na podkład, to równie ważne jak ten podkład jest to, jak go rozłożycie na skórze. Ja to sobie jeszcze tak troszeczkę poblenduję, a Wam wreszcie mówię takie dzień dobry, prawdziwe dzień dobry, kiedy mnie widać, gdzie mnie tam, wiecie, mgły nie zasnuwają na dworzu. Witam Was wszystkich pięknie i zapraszam na miłe wspólne spędzenie dnia. Witajcie po pracy. Ja teraz Was będę normalnie spamować tym kubeczkiem, ponieważ jako że jest koniec października, no to teraz tylko listopad właściwie został, no bo tak na początku grudnia, czy tam już od połowy, to już się wyciąga kubki świąteczne, nie? Więc będę spamować kubkiem dyniowo-paprykowym, <laughs> bo powiem Wam, że jestem nim zachwycona. Naprawdę. I powiem Wam tak. U mnie w domu dynia nie cieszy się żadnym, ale to żadnym zainteresowaniem ze strony współmieszkańców. Więc nie będzie takich romantycznych, pomarańczowych, pięknych kadrów, jak oglądałam dzisiaj u Moni. Moniu, po prostu zrobiłaś poezję, jak kroiłaś tą dynię. No po prostu muzyka plus ta dynia i ten kubek twój pomarańczowy. Zresztą to przez Ciebie ja nabyłam ten kubek, ponieważ się na niego tak napatrzyłam, że taka chcica we mnie urosła, że mówię, muszę mieć. Ale co chciałam powiedzieć, tak sobie dzisiaj właśnie pomyślałam, jak obierałam warzywa do rosołu, bo tutaj właśnie obok gotuje się taki ogromny gar rosołu na zamówienie mojego dziecka, które chciało najpierw rosół, a potem ogórkową, więc dzisiaj będziemy jedli rosół, to znaczy nie wiem jak zdążymy, bo już jest prawie 18. Ale wiecie, no to takie uroki, no jak się wraca z pracy o 17. Tak wiem, mogłam ugotować rosół wcześniej, ale wczoraj robiłam co innego. Piekłam keto bułki i tak. A w ogóle nie, wracanie z pracy o 17:30 to jest trochę, trochę głupie. Albo nawet bardzo głupie, ale nie o tym. W każdym razie jak kroiłam te, nie kroiłam, jak obierałam te marchewki, to tak jak było rozrzucone mnóstwo tych marchewek na stole, to tak sobie powiedziałam, że właściwie to jakby tutaj podłożyć jakąś taką jazzową bossanowę, taką jesienną, to wielkiej różnicy by nie było. Tutaj kubek w tle, do tego pomarańczowe marchewki, no to w sumie dokładnie tak samo, tylko tak trochę inaczej, nie? Ale kolory się zgadzają, prawda? No. Dziecko moje właśnie ogląda jakieś bajki i powiem Wam, znaczy takie bajki w formie, <laughs> nie takie, no w sumie to bajki dla małych dzieci, tylko że ona ogląda filmy takie, wiecie, pełnometrażowe, nie? I mówi do mnie dzisiaj tak, że jaka to szkoda, że ty tego nie lubisz, że ty to negujesz, że ty tego nie chcesz oglądać. Wiecie co, ja sobie wtedy uświadomiłam pewną kwestię, że to nie jest tak, że ja nie chcę oglądać bajek, to też nie jest tak, że ja nie lubię oglądać bajek, że ja jakoś neguję, tak jak Gaba mówi. Nie, to chodzi po prostu o to, że ja nie mam na to czasu. Przypominam sobie ten czas, kiedy Gaby jeszcze nie było na świecie, a ja byłam już dorosłą kobietą, bo wiecie, ja Gabę urodziłam mając 31 lat, więc praktycznie od 25 do 30 roku życia, no to ja byłam takie duże dziecko, które może praktycznie wszystko, bo mieszka samo, tak bez rodziców, a z drugiej strony nie musi nic, ponieważ mieszka samo i bez rodziców, <laughs> prawda? Więc bardzo, bardzo wtedy oglądałam dużo bajek i do końca będę wspominać Epokę Lodowcową. To była dla mnie najlepsza bajka. Król Lew nie, bo był bardzo dla mnie do płaczu. Natomiast Epoka Lodowcowa i Sysunia, no, <laughs> po prostu, no, jak małe dziecko się czułam oglądając Epokę Lodowcową i to wielokrotnie i za każdym razem tak samo mi się podobała. No oczywiście Harry'ego Pottera, no ale Harry Potter to nie jest tylko film dla dzieci, wręcz powiedziałabym, że chyba bardziej dla dorosłych niż dla dzieci. W każdym razie dla większych dzieci. I tak sobie pomyślałam, że to jest smutne, że ja nie oglądam tych bajek właśnie teraz, ponieważ ja nie mam na to czasu. No bo Gaba sobie teraz siedzi, ogląda bajki, tak? No i ona by chciała, żebym ja z nią usiadła. Tylko ja się pytam, jak ja mam to zrobić? Czy jedną ręką tutaj, wiecie, oglądając zupę gotującą się, czy krojąc warzywa? No to się nie da. Nie da się. Jak się wraca o takiej porze do domu, to nie ma na nic czasu. I to wcale nie jest z tego powodu, że jest ciemno na dworzu, bo to jeszcze lepiej byłoby oglądać bajki, jak jest ciemno na dworze, ale po prostu nie ma na to czasu. Jak zjemy obiad, to będzie godzina 19, no taką obiad, kolację. Będzie 19. No i co? Zmontować vloga, będzie 23, jak on się wrzuci, wyjść z psem i spać.
No smutne to jest, powiem Wam, smutne. I mimo tego, że próbuję planować cały dzień z kalendarzem w ręku, to znaczy z planerem w ręku, to na papierze wygląda to zwykle znacznie lepiej niż w rzeczywistości to wygląda. Na papierze nie ma takich momentów, wiecie, kiedy czujecie się takie wypalone, zmęczone, takie zdechłe po prostu w trakcie dnia. Nie życiem, tylko tak po prostu, takim zwykłym jednym dniem. I papier tego nie czuje. Papier jedzie dalej. Znaczy długopis po papierze pisze, pisze, pisze. Wszystkie kratki się zgadzają, godziny się zgadzają, tylko <laughs> rzeczywistość jest troszeczkę inna niż ten planer. Oczywiście nie można być ślepo posłusznym temu planerowi. Jeżeli wiadomo, czegoś nie możemy zdążyć zrobić, coś nam się nie zgrywa z życiem, to wiadomo, że trzeba odpuścić, a nie po trupach lecieć, żeby tylko odhaczać punkty na planerze. Ale miło tak sobie powspominać czasy, w których po przyjściu do domu nie musiało się robić nic, bo ja tak wtedy żyłam. Nie musiałam robić nic, robiłam, bo chciałam, ale nic nie musiałam. Teraz owszem, dużo rzeczy chcę, ale też wiele rzeczy muszę. Zresztą powiem Wam, że z wiekiem doszłam do takiego wniosku, że jest mi szkoda czasu na to, żeby siedzieć przed telewizorem wieczorem. Bez sensu, ile ja mogłabym rzeczy w tym czasie zrobić, nie? I nie chodzi mi tutaj o rzeczy stricte domowe, sprzątaniowe czy nie. No po prostu jest dużo ciekawszych rzeczy. Chociażby wyjście na spacer jest znacznie ciekawsze niż gapienie się w telewizor. No. Dobra, ja tutaj będę ogarniać kuchnię, dopiję sobie kawkę, idę już zacząć montować vloga i odpowiadać na komentarze wasze. A potem jeszcze przyjdę sobie do Was na chwilkę i pokażę Wam, jaki śliczny sweter upolowałam dzisiaj w lumpie. Idealny, tak, idealnie taki, jakiego poszukiwałam. No prawie, prawie idealny. I to z takim swetereczkiem do Was dzisiaj przychodzę. Zobaczcie, to jest sweterek, który jest normalnie dziergany przez kogoś na drutach, z tego co widzę, na drutach na pewno. I jest wykonany, słuchajcie, z tak ultra miękkiej wełny, że to jest, no normalnie, ja nie wiem co to jest. To jest albo alpaka, albo baby alpaka, bo nie wiem co jeszcze może być bardziej miłego. Ma tu jakiś włosek delikatny. No bez wątpienia, zobaczcie, nie wiem czy to widać, widać te wszystkie włoski wystające. Bez wątpienia jest to coś ultra delikatnego. Ja się czuję normalnie jak w, no nie wiem w czym, jak w puchu? Nie wiem. I zobaczcie, tak to sobie wymyśliłam, bo chcę go właśnie nosić do takiego bieliźnianego topu. To niekoniecznie różowego, ale akurat taki miałam pod ręką, więc taki założyłam. I właśnie chodziło mi o to, żeby to nosić albo do takich szerszych spodni, Raczej, tak mi się wydaje, albo jako, wiecie, narzutkę do sukienki, bo to nie ma żadnego zapięcia, więc to nawet można by było sobie, o, zawiązać i tak sobie, wiecie, wypuścić ramionko, coś w ten deseń, jak wy myślicie? To w ogóle się świetnie sprawdza jako coś, w czym można chodzić po domu. Założyć sobie do tego jakieś fajne, luźne portki z jakiegoś takiego lejącego materiału i właśnie taką narzutkę. Ja uważam, że to jest piękne. Zobaczcie, jaki to ma misterny splot. Jest coś pięknego. Nie wiem, co to jest naprawdę za włóczka, ale no to jest sztos. Naprawdę to jest sztos. Nie za długie, nie za krótkie. Właśnie fajnie, że jest takie nie aż tak bardzo długie, bo tak jak mówię, można sobie zawiązać. Zobaczcie, a gdyby założyć pod to w ogóle taki błękitny top, właśnie taki jedwabny, to taki stworzyłby się monolit, taki wiecie, elegancki, kolorystyczny monolit. Ale różowy też jest super. Zresztą wszystkie kolory do takiego neutralnego niebieskiego będą fajnie wyglądały. Jedne lepiej, drugie gorzej, ale wszystkie będą wyglądały fajnie. Także tak jak ja powiedziałam Wam ostatnim razem, chodzę po lumpeksach i szukam właśnie robionych na drutach swetrów. One są fantastyczne. I myślę, że gdybyśmy chciały kupić tego rodzaju, znaczy sweter z tego rodzaju splotem, z takiej naturalnej włóczki, no mówię, to jest baby alpaka, bo to jest coś tak delikatnego, że aż niewiarygodne. To nie dość, że sama wełna jest bardzo droga i swetry z tej wełny są bardzo drogie, to jeszcze tak wykonane. Larsoniu, czy możesz te kości gryźć trochę ciszej? Nie może. Więc za sam ten misterny splot, no jeszcze trzeba byłoby dodatkowo zapłacić, także kurde. I wiecie co? Ja to już prałam, ale prałam to ze 2 dni temu. I to jest właśnie przewaga naturalnych dzianin nad jakimś, nie daj Pan Bóg, akrylem, czy tam poliestrem. To tak trzyma zapach. Normalnie szok. Włókna sztuczne nie trzymają tak zapachu. Spryskujecie i to momentalnie wietrzeje, a tu w te naturalne włókna pięknie zapach wchodzi i zostaje.
Nie wiem, ile on kosztował, ale grosze po prostu. Grosze, 3-4 złote, coś takiego. I co Wy myślicie na temat noszenia właśnie takich kardiganików po domu? To taka, wiecie, francuska elegancja się robi, taka prawie że paryżanka. One, wiecie, tylko w tych kardiganikach chodzą, takich z dużą ilością moheru, żeby było widać włos. No, tutaj tak średnio z tym włosem, ale wiecie, jak się wpatrzycie, to coś tam tego włosa widać. Także, no taki, wiecie, bieliźniany topik, do tego taki kardiganik wełniany i można się rozsiąść przed telewizorkiem, przed świeczuszką, książeczkę sobie wziąć i czytać, nie? No, strasznie mi się to podoba, naprawdę piękny jest ten sweterek. Udało mi się teraz właśnie kupić kilka takich pięknych, wełnianych swetrów, w tym właśnie dwa są takie handmade. Są już wystawione na Vinted, gdyby ktoś był zainteresowany. Też są właśnie w takich niebieskościach. Jakoś tak, nie wiem, udało się właśnie w takich niebieskościach zakupić swetry. Ja Wam dziękuję serdecznie za dzisiaj. Było mi bardzo miło Was gościć. I do zobaczenia w następnym piątkowym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaczki i pa pa!